Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, małą czarną, jak zwykle. Chciałem bardzo podziękować osobie, która wygrała wczorajszą licytację. Mam nadzieję, że to, co jest za obrazem, przyczyni się tylko do w przyszłości do jakiegoś może zwiększenia wartości tego obrazu, którą, którą osoba ta wylicytowała. Bardzo raz jeszcze dziękuję z mojej strony. Mam nadzieję, że obraz będzie się podobał na miejscu. Obraz będzie wysłany zgodnie z tym, co pan sobie, co zasugerował, że będzie wysłany w terminie, gdy wróci pan z wakacji. Dzisiaj krótkie nagranie, bardzo krótkie, postaram się nie rozwodzić, dlatego że za chwilkę mam wyjazd. Wyjazd, jadę po maszynę do szycia, wyobraźcie sobie. Jadę w Polskę po maszynie do szycia, po maszynę do szycia. W końcu udało mi się znaleźć taki unikat, cudowny unikat, nie będę wam teraz mówił jaka, bardzo stara maszyna do szycia. Yy, może kiedyś wam ją nawet pokażę, może pokażę, może zrobię małe nagranie, jak ją odbieram. W każdym razie jadę w środek Polski, podróż zajmie mi dwa dni, także jutro dopiero wracam. Nie wiem, czy jutro dam radę gdzieś skądś nagrać. Dzisiaj też nie wiem, czy uda mi się gdzieś jeszcze w trasie nagrać. To też to dzisiejsze krótkie nagranie, ale mam nadzieję, że będzie to nagranie owocne. Będzie cytat nie z książki ani pana Tomasza, ani pana doktora, chociaż miałbym ochotę. Zresztą. Dobra. W maszynie do produkcji manny, teraz pana doktora jednak, man, musi być. W maszynie do produkcji manny źródłem energii był reaktor jądrowy. Chodzi o maszynę, która szła przez czterdzieści lat z Izraelitami i karmiła. Karmiła pariasów izraelskich, tych naj, tą najniższą kastę, tych, którzy najbardziej w skórę obrywali. Obrywali wówczas i obrywali teraz. To nic się tutaj też nie zmieniło zbyt wiele. Może bardziej humanitarnie to wszystko wygląda, tak jak z nami. My też jesteśmy tresowani w sposób bardziej cywilizowany, bardziej wysublimowany, bardziej humanitarny. Mamy tą namiastkę wolności, która się nam tylko wydaje, że jest, ale dobra i taka, dobra i taka. Ja tak od siebie wam jeszcze powiem, że mnie się, jak przyglądam się na to, co moi przodkowie tutaj przeżyli na tych terenach tak zwanej tej naszej Rzeczypospolitej, to my mamy tutaj naprawdę o wiele lepiej. Moi przodkowie, którzy byli analfabetami, którzy służyli pod pańskim butem i od strony żony pod butem, pod butem rzymskiego kościoła, no to mieli bardziej przegwizdane niż, niż ja teraz. Ja teraz to jestem po prostu jak w raju. Mam wszystko, co potrzeba. Sięgam na półkę, sięgam po półkę z książką, po półkę z jedzeniem w markecie, czy od chłopa, czy od chłopki, czy gdziekolwiek indziej. Wszystko mam w zasięgu. I to jest stosunkowo... No nie muszę za to tych... Nie, nie muszę płacić krwawymi srebrnikami za to. Czyli maszyna miała napęd jądrowy. Jądrowy.
Kapłani dostali dokładną instrukcję obsługi maszyny. Zostali dodatkowo zabezpieczeni przed promieniowaniem. Podano im ścisłe przepisy B H P, bezpieczeństwa i higieny pracy oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, i przeszkolono w obsłudze urządzenia. No to teraz, teraz lecimy z grubej rury. Teraz cytat, który was, niektórych z was, którzy zrozumieją, o co tutaj idzie, a tacy tutaj na kanale u mnie na pewno jesteście, powinien powalić. Powinien powalić i to solidnie powalić, bo jest to o strażnikach. Znalazłem u pana Waldemara Łysiaka. Z tej książki, do mnie już przyszła książka, ta mam już, wczoraj odebrałem z paczkomatu, przyszła bardzo szybko, bardzo sprawnie. Po odebraniu okazało się, że mm, książka jeszcze ma obwolutę, która, której ta moja, ta pożyczona od teścia nie ma. Gdybyście chcieli sobie zobaczyć, to strona dwanaście, nie trzeba całej czytać, wertować, znajdziecie to na stronie dwanaście w tym wydaniu z dziewięćdziesiątego roku. O strażnikach i co strażnicy tutaj zrobili, dlaczego ta sytuacja, jaką my tutaj na świecie mamy, jest dziełem strażników. Czy to chodzi o tych strażników, którzy są w tej księdze odrzuconej przez Kościół Rzymski, w tej, w tym jednym fragmencie, którzy z córkami ziemskimi dopuścili się odstępstwa? Tam byli też strażnicy, pamiętacie, strażnicy, synowie Boży. Czy to są oni, czy to chodzi o nich, czy o kogoś innego? Ale tym tematem jeszcze, myślę, że do tego tematu jeszcze wrócę. Na razie cytat, na razie cytat źródłowy, który przytoczył pan Waldemar Łysiak. I ja go tutaj przeczytam w miarę dokładnie. Są tutaj dwa przypisy, które ja tutaj lekko rozwinę, żebyście wiedzieli, o co, wiedzieli, o co chodzi. Cytat krótki, bo i nagranie dzisiejsze krótkie. Czytam. I będą bezgrzeszni w mniemaniu ich, którzy wzięli różany argentum od strażników ziemi swojej. Szkaradniejsi od tych, co się za złoto oddali, przekupnie swoje w nienawiści mając. Panie, wybacz im, tym drugim. Chodzi o tych drugich, to jest przypis Waldemara Łysiaka. Odchodzi o tych drugich, co się za złoto oddali. Ci są tacy, wiecie, tu spokojnie. I dalej. Albowiem wiedzą, co czynią i samych siebie w pogardzie oglądają. Owych zaś, i tu jest przypis pana Waldemara, tych pierwszych, to są ci, którzy za argentum, za to srebro różane się oddali. Owych zaś strąć w czeluść Belbala Jako ku naprawie dusz swoich niesposobni są, a zaliż nie wiedzą sercem swoim, że czynią dobro. Kiedy czynią zło? Przeklęte niechaj będą owe truciciele plemion ziemi i potomstwo ich, i potomstwo potomstwa aż po ostatnią matkę, albowiem wszelaka niewola ich jest dziełem. Jak połączycie, wszelaka niewola ich jest dziełem i początek tego, albowiem wzięli różane argentów od strażników ziemi swojej, wszelaka niewola jest ich dziełem, która tutaj jest. Po przekupstwie. Czymkolwiek to argentum by nie było. Maszyną, substancją, tutaj jeszcze dla niektórych, bo wpisywaliście tutaj pod moimi filmami odnośnie tego, że przecież tutaj mamy tablicę Mendelejewa i natomiast to srebro cyrografowe ma domieszką, ma, tam pan Waldemar pisze, domieszka nieznanej substancji, substancji. Czyli ta substancja to, czy to jest coś w ogóle takiego materialnego z naszej tablicy Mendelejewa, to tak może nie do końca. Nie jest opisane, że pierwiastka jakiegoś nieznanego, do dwudziestu dziewięciu procent. Może tam jest coś zupełnie innego. Kiedyś ojciec mówił na rozmowie w Nowej Hucie, mówił, że są takie rzeczy, które niezupełnie są materialne. Ale to na, na inny, na inną pogawędkę, na inny mój monolog. Życzę Wam pięknego dnia. Mam nadzieję, że u Was słońce zaświeci i ja wyruszam w podróż, dopijam czarną kawę. I mknę. Do widzenia. Trzymajcie się.